Błędy w Google Moja Firma. Czego unikać, żeby nie spaść w wynikach? Czy podejrzewałeś, że te drobne błędy w wizytówce mogą obniżać jej pozycję? Najczęstsze sytuacje, w których dochodzi do spadków pozycji. Nieaktualne dane, na przykład inne godziny otwarcia niż na stronie W W W, inny numer telefonu, a spójność danych ma znaczenie. Źle dobrana kategoria główna, na przykład firma zamiast biuro rachunkowe. To podstawowy błąd, chwila nieuwagi przy konfiguracji wizytówki, który później przyczynia się do braku wyświetlania na związane z działalnością frazy. Duplikaty, czyli kilka wizytówek dla tej samej firmy. Google nie wie wtedy, który profil jest właściwy. Czasem wystarczy jeden z tych błędów, żeby Twoja firma spadła z wyników, czyli zniknęła z mapy. Klienci wtedy pójdą do konkurencji, więc lepiej sprawdź to u siebie. Pro tip: raz w miesiącu przejrzyj swoją wizytówkę. Sprawdzaj cyklicznie, czy dane się zgadzają, są aktualne i czy nie masz przypadkiem drugiego niepotrzebnego profilu. Porządek w danych w wizytówce równa się większa widoczność.